Pokażemy Wam <clears throat> kolejną naszą za chwilkę realizację z czegoś takiego. Już nie będę kolejny raz pokazywał, bo to jest akurat przeróbka. <clears throat> I tu jest oryginalny dierre, jednosystemowy. No a tutaj na naszym ulubionym osiedlu w Warszawie, w Wilanowie, gdzie dierre uparcie, deweloperzy uparcie montowali ten, ten syf, co tam, co tam widzieliście. A tu przez nas została zrobiona przeróbka na dwusystemowy zamek. No oczywiście tu jest problemem zawsze zrobienie tego otworu, trzeba to bardzo dokładnie wykonać. No i tu akurat mamy, mamy zrobiony zamek na jednej z najlepszych naszym zdaniem wkładek w Europie, czyli Evva cztery K S. I tu akurat dla wygody yy, pani sobie zażyczyła ujednolicenie na, na jeden klucz. Ten kluczyk wchodzi bardzo ładnie, bardzo delikatnie. Ostatni ruch tylko. No i to jest ten, który ma czterokrotną weryfikację klucza przy jednym obrocie. No i dolny klucz, dolny zamek. I pamiętajcie, mm, wspomnę tylko, że tutaj teraz nie można otworzyć górnego, jeżeli zamkniemy, o, jest zablokowany, jeżeli zamkniemy na dół, bo to jest zamek zależny. Kiedyś o tym mówiłem, później chyba przestaliśmy trochę o tym mówić, ale, ale tak jest. Bardzo porządne rozety, powierzchniowo hartowane. One są przykręcone tam do zamka, nie do drzwi. Tu jest robione dwa, dwa otwory F I pięćdziesiąt są wykonane i, <clears throat> i dopiero, i dopiero po, po otworach włożona rozeta i przykręcona śrubami oczywiście. Tam jest chyba dziesięć i osiem albo nawet mocniejsze cechowanie. Znaczy, śruba jest cechowana, ale mocniejsza twardość. A tu jeszcze nie wytarłem. No i mamy dolny rygiel cztery, cztery główne. Tutaj jest oczywiście gałeczka. Bardzo ładnie nam to też wyszło. Tak jak niejednokrotnie pokazuję, tu w ogóle w zasadzie nie odskakuje. Bardzo ładnie się udało to pomierzyć. Elegancko wykonane. Jak zawsze my tutaj też cięgno odpowiednie. No teraz nie, nie pokazuję, ale tam na innych filmach można znaleźć, jak pokazywaliśmy krok po kroku, jak to się robi. No dobrze, zapraszamy na stronę, zapraszamy do oglądania kolejnych filmów. Nie zawsze tylko jest tak zwany chwalipost czy chwali film, jak, jak robimy, <clears throat> no ale to taki pogląd, żeby też klienci widzieli, jak można przerobić, bo wielu o to pyta, o taką przeróbkę, więc dlatego raz na jakiś czas publikujemy takie filmy. Zapraszamy i dziękujemy bardzo.